Jeszcze zanim przejdziemy do gonitwy uczniowskiej, to tutaj ze mną w studiu nie codziennie, ale wspaniali goście, współwłaściciele Guitar Mana, którego pamiętamy z wygranej w derby, Karolina i Łukasz Radwańscy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich.
Dzień dobry, witamy.
Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, bo ja tutaj jakiś czas już z Państwem rozmawiam i cały czas czuję te derbowe emocje.
No emocje jeszcze nie opadły, tak naprawdę oglądamy ten wyścig i wszystkie materiały związane z wyścigiem chyba codziennie. No już teraz może co drugi dzień, ale jak tylko mamy okazję, to oglądamy wyścig i przeżywamy to jeszcze raz.
To powiedzcie naszym widzom i mnie, jak to się stało, że staliście się współwłaścicielem takiego konia?
Troszkę przypadkowo, ja zawsze chciałam mieć konia wyścigowego, jako że z nimi pracowałam już od 7 lat i zawsze chciałam mieć, ale chciałam mieć płotowego, ale poznałam trenera Wyrzyka i tak mu kiedyś rzuciłam troszkę luźno, że chciałabym mieć konia z potencjałem. No i wyszła propozycja Guitar Mana, że jest taki koń, to od razu podjęłam decyzję trochę za mojego męża, bo mój mąż o tym nie wiedział. Mój mąż dowiedział się 3 tygodnie później. To taka śmieszna historia. Dowiedział się 3 tygodnie później, że ja już tego konia kupiłam, że zapłaciłam za niego, przyprowadziłam go do stajni pod pretekstem pomocy przy pacjentach. I wtedy trener już wiedział, jak ma ustawić rozmowę, troszkę ją podkręcił i troszkę śmieszne mamy wideo z tego, może kiedyś ujrzy <laughs> światło dzienne, jak mój mąż się dowiedział.
No to mnie zaciekawiło bardzo, ale tutaj związek zawodowy przez to, że ty, Karolina, jesteś weterynarzem, jest dość oczywisty, że tu można mieć zamiłowania. Jak to jest u ciebie, Łukasz? Jak to się stało, że w ogóle konie wyścigowe to żona?
Tak, zdecydowanie żona. To się zaczęło tak naprawdę w Anglii, jak byliśmy tam kilka lat. Żona tam pracowała przy koniach wyścigowych w Cheltenham, pod Cheltenham, czyli to jest jeden z europejskich, no wszyscy znają, tak? No a ja tam po prostu robiłem swoje i czasem żonie pomagałem. I tak mnie to zainteresowało, chociaż szczerze powiedziawszy, dopiero tutaj w Polsce tak naprawdę mnie to wciągnęło. Są to olbrzymie emocje. Dziękuję żonie i trenerowi, że mogę być właścicielem Guitar Mana, bo to rzeczywiście była niespodzianka, tak? Zostałem tam zaproszony do stajni pod pretekstem pomocy i się dowiedziałem, że jestem jego właścicielem. Także piękna historia i pięknie się zakończyła dla nas na razie w tym roku, tak? Bo wszyscy wierzyliśmy w tego konia, że on wygra te derby, no i tak się stało.
Byliście fantastyczną grupą właścicieli, która było wypisane na waszej twarzy te wszystkie emocje i było słychać te wszystkie emocje. A co dalej? Powiedzcie mi, jakie są wasze dalsze plany w stosunku do Guitar Mana i nie tylko?
Znaczy nasze plany ostudza zawsze trener, taka jest prawda. No my to już by chcielibyśmy na łuk triumfalny pojechać, jako że lubimy podróżować.
A że się bardzo bawimy tym i sprawia nam to nie tylko nam, ale też naszym przyjaciołom, naszym znajomym i całej naszej rodzinie wielką frajdę. To taka wycieczka za granicę też by nam tą frajdę przyniosła i mamy na to nadzieję, mam nadzieję na przyszły sezon. A w tym sezonie jedyne co wiemy, no to Wielka Warszawska, że ten zapis będzie, a co po drodze, no to już zostawiamy trenerowi i no mówię, ostudza nasze tutaj zapały bardzo mocno.
A powiedz proszę, Łukasz, teraz o Guitarmanie dowiedziałeś się po czasie, a czy teraz po tych emocjach związanych z derby sam byś się zdecydował na to, żeby powiększyć wasze stado?
Tak, to my już się zdecydowaliśmy, de facto podjęliśmy decyzję. Na koniec września ruszamy do Irlandii z trenerem i myślę, że zakupimy jakiegoś konia, może nie jednego, <laughs> się okaże.
W tym samym syndykacie, w tym samym mamy właśnie fajną grupę ludzi, wariatów.
Z tym samym, tak.
Pozdrawiam ich jak najbardziej i życzę powodzenia w następnych tutaj wyścigach, bo obiecałam Patrykowi. I no mamy, moja kuzynka jest, która mnie wprowadziła w świat koński, jej też to trochę zawdzięczam, bo mnie ciągnęła po stajniach, więc ona jest i no mamy taką grupę wariatów i tak się będziemy tutaj chyba firmować. Więc im częściej nas tu zobaczycie na tym podium, to tym chyba będzie weselej wszystkim.
To powiedzcie mi jeszcze na koniec naszej rozmowy jedną rzecz. Gdyby ktoś się wahał, czy zostać właścicielem konia wyścigowego, co wy z waszej perspektywy byście powiedzieli? Dlaczego warto?
Dlaczego warto? Niesamowite emocje, niesamowity dzień, który ciągnie się przez następne miesiące. I no, cała rodzina nasza kibicuje, wszyscy znajomi, zapraszamy. No, każdy powinien to poczuć. Nie jest pewnie łatwo od razu wygrać derby, mieliśmy szczęście, ale każdy powinien tutaj być.
Tak, dla mnie to też są niesamowite emocje. Myślę, że to są takie emocje, które na pewno się zapamięta do końca życia. Jedna z takich z najwyższych, jakie człowiek może doświadczyć w swoim życiu. Tak do tego podchodzę.
Myślę, że ja nie muszę nic dodawać. To było bardzo autentyczne i prawdziwe, bo ci Państwo wiedzą, o czym mówią, a Państwa zapraszam do tego, żebyście śledzili właśnie takie emocje. A teraz przed nami gonitwa uczniowska. Dziękuję Wam za rozmowę.
Dzięki.
Dziękujemy. Dzięki.
Dziękuję, że jesteś z nami i zapraszam Cię do tego, żebyś obejrzał wszystkie nasze materiały wideo, które robimy specjalnie dla Ciebie z wyścigów konnych w Polsce.